Siemanko, witajcie na kanale I T Serwis. E, dzisiaj mam dla Was recenzję e, niedawno rozpakowywanej myszki od Logitecha G pięćset S. Myszka dla graczy, myszka gamingowa. E, na początek kilka słów, e, które zauważyłem, kilka minusów, plusów o myszce. E, następnie pokażę Wam e, oprogramowanie, które można sobie ściągnąć ze strony producenta, e, dzięki któremu będziemy mogli sobie zaprogramować klawisze, e, zmienić prędkości D P I i kilka innych ciekawych rzeczy. E, Oraz przeprowadzimy kilka testów. Na koniec będzie kilka słów podsumowania i moja ocena. Tak więc co, co w myszce mi się podobało, co nie. Zacznijmy od tego, że są tutaj niestety błyszczące plastiki. Czepiam się jak wielu recenzentów, ale mam do tego prawo. Może nie, może źle mówię, ale nie chodzi tutaj o prawo, ale o to, że błyszczące plastiki są złe. Po pewnym czasie pojawiają się na nich rysy, palce, przede wszystkim palce, odciski palców się pojawiają, wiadomo, gramy kilka godzin, niestety ten pot pojawia się, no i te odciski, tak, to nie jest fajne. Na szczęście nie ma tego dużo. Przyciski boczne są tutaj niestety błyszczące. Tutaj ten pasek to jest podświetlany, tutaj mamy zaznaczone prędkości D P I, który poziom, który poziom D P I. Tutaj przyciski od dodawania i odejmowania, po prostu poziom, od zmiany poziomu D P I. Oczywiście możemy je zaprogramować osobno, ale one tak są na stoku od razu. No i tutaj przycisk u góry od zmiany prędkości rolki. I to już na szczęście tyle. Nie ma więcej błyszczących plastików. Tutaj spód, no to tam kawałeczek takiego plastiku tutaj jest, no ale to, to, to akurat nie będzie wykorzystywane, nie będzie w ogóle widoczne. Oj, nie widzieliście, nie widzicie dobrze. E, tutaj ten kawałek. Nie wi-, nie widać go podczas gry, także to jest akurat już zbędne, mało ważne, że to jest błyszczące. E, to to jedna rzecz. E, następnie wygląd. E, wygląd myślę, że jest całkiem spoko. Bardzo ładnie ta myszka się prezentuje, ładnie wygląda. E, ale brakuje mi tu podświetlenia. E, nie wiem, przyzwyczaiłem się, podoba mi się to, ale to jest moja subiektywna opinia oczywiście. E, ale dodałbym tu podświetlenie. Podświetlenie pod spodem, e, lasera.
które no moim zdaniem powinno być, ale przede wszystkim podświetlenie rolki. W zamian tutaj, gdzie mamy to miejsce z takimi ząbkami, tak, żeby nam się palce nie, nie ślizgały, zostawiłbym, a tutaj, gdzie jest ten srebrny plastik, zostawiłbym jakieś przyciemniane ciemne szkło, ciemny plastik, może coś takiego jak tutaj mamy, i dał tam podświetlenie na niebiesko. Dokładnie tak, żeby się komponowało tutaj z tymi poziomami D P I. No to oczywiście moja subiektywna opinia, ale moim zdaniem tak by ładniej, ładniej to wyglądało. No i jeszcze jeden minus, niestety sztywny kabel. Mówiłem o nim podczas rozpakowania, że nie jest najsztywniejszy, no ale jednak trochę się myliłem. Jest naprawdę dość sztywny. No mnie to osobiście przeszkadzało. Przeszkadzało mi to. Jest jeszcze jeden minus tego sztywnego kabla, mianowicie podczas opakowania, podczas kiedy myszka jest zapakowana, ten kabel jest tutaj tak zgnieciony, jak zresztą widać. Ja tego praktycznie nie naciskam i to niestety zostaje. No i teraz dobrze widzicie. Tutaj to miejsce. Tutaj ten kabel jest pod spodem schowany pod myszką, podczas kiedy myszka jest zapakowana. No i niestety to tak zostaje potem. W zależności po prostu ile myszka tam będzie leżeć. Nie wiem, czy to tylko w moim modelu, ale podejrzewam, że wszystkich tak samo się gniemy, bo wszystkie są tak samo pakowane. To niestety tutaj to zagięcie zostaje. W zależności, jeżeli ktoś ma dość daleko do komputera, ten kabel jest w miarę naciągnięty, to aż tak nie przeszkadza, ale jeżeli mamy tego kabla kawałeczek leży jeszcze na biurku, no to już niestety no, jest to dość przeszkadzający mankament. To chyba tyle. Przejdźmy sobie teraz, przejdziemy sobie za chwilkę do pokazania Wam tej aplikacji na komputerze.
Jak widzicie, mamy tu już uruchomione nasze oprogramowanie do gier Logitecha. To jest uniwersalne oprogramowanie dla sprzętu gamingowego, dla myszek gamingowych. Automatycznie wykrywa nam, jaką mamy podłączoną myszkę do komputera. W tym przypadku jest oczywiście model G pięćset S. Naszym oczom od razu ukazuje się tutaj duży model myszki z podświetlaniem takim oddychającym, <clears throat> z podświetlaniem oddychającym klawiszy, które możemy sobie tutaj zaprogramować, jakoś wykorzystać. Tutaj oczywiście mamy do wyboru, czy wszystkie ustawienia mamy zapisywać w pamięci wbudowanej, czy też na komputerze. Tutaj oczywiście logo Logitecha, które po naciśnięciu przenosi nas na stronę gamingową gaming kropka logitech kropka com. Tam mamy wszelki sprzęt gamingowy dla graczy, tylko i wyłącznie. Tutaj oczywiście przyciski z menu, strona główna, na której teraz jesteśmy, ustawienia, gdzie możemy sobie tam zmieniać D P I, za chwilkę tam przejdziemy, ustawienia programu, możliwość udostępnienia tego oprogramowania i tego, że w ogóle korzystamy z takiej i takiej myszki na Facebooku, Twitterze oraz oczywiście możliwość przekazania swojej opinii firmie Logitech o danej produkcie, o danym oprogramowaniu. I oczywiście podstawowe pytania, jeżeli macie jakiś problem.
Przejdźmy sobie tutaj do ustawień. Jak widzicie, tutaj po lewej stronie mamy wszystkie przyciski, które możemy sobie tylko, które, które tylko możemy sobie zaprogramować. Po najechaniu dany przycisk on się nam jeszcze dodatkowo podświetla. Klikając sobie tutaj w Klikając sobie tutaj w tą strzałkę możemy sobie oczywiście edytować przypisanie danego takiego przycisku. Na przykład edytując go, zmieniając po prostu coś innego, używając ustawień ogólnych oraz cofając przypisanie, wtedy przycisk będzie po prostu nieaktywny, nie będzie nam przeszkadzał. Tutaj oczywiście możemy, o, chwilkę, możemy sobie oczywiście importować oraz eksportować nasze profile. Tutaj mamy ustawienie już wskaźnika, możemy sobie ustawić aż do pięciu poziomów czułości D P I. Oczywiście możemy sobie ustawić na przykład jeden ten poziom, jeżeli ktoś nie korzysta z więcej, z większej ilości, a wtedy dodatkowe dwa przyciski na myszce zyskamy, będziemy mogli sobie po prostu przeprogramować do czegoś innego. Oczywiście możemy je już teraz przeprogramować, a potem zmieniać sobie poziomy D P I w tym oto, w tym oto oprogramowaniu. D P I możemy sobie ustawić w zakresie od dwustu do ośmiu tysięcy dwustu, do ośmiu tysięcy dwustu D P I w co pięćdziesiąt. Odświeżanie położenia sto dwadzieścia pięć, dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta trzydzieści trzy, pięćset oraz tysiąc. No i oczywiście możliwość przywrócenia ustawień domyślnych. E, ustawienia oprogramowania tutaj. E, mamy tutaj uruchamianie tego programu przy starcie systemu Windows. E, moim zdaniem jest to bez sensu, ponieważ możemy sobie od razu, po co sobie obciążać po prostu autostart niepotrzebnie. Szybkie makra, podświetlenie, którego tutaj niestety nie ma, ale zapewne w innych myszkach jest, grafika oraz wyszukiwanie gier. Znaczy sprawdzanie dostępności nowych profili w trybie online. Co do myszki, mamy tutaj dość ograniczone oprogramowanie, tylko do przeciągania kątowego oraz do aktualizacji oprogramowania sprzętowego. No i profile. Przejdźmy sobie teraz do testów naszej myszki.
No ja mam tutaj już uruchomiony program VMouse Benchmark, wersja zero kropka zero kropka siedem a. Sprawdzimy sobie tutaj odświeżanie naszej myszki. No i tutaj niestety sprawa mnie zaskakuje, ponieważ jakbym się tylko, jakbym tylko nie ruszył myszką, tak pięćset herców nie jesteśmy w stanie przekroczyć, a mamy ustawione tysiąc. Nie wiem, czy to jest wina mojej konfiguracji sprzętowej, wątpię w to, ale coś tu jest nie tak. Albo program jest, ma jakiś błąd. Jest taka możliwość, wiem, że inne redakcje korzystają z trochę innego programu do zmiany, do mierzenia odświeżania. Ja akurat wykorzystałem sobie program VMouse Benchmark do wszystkiego, do zmiany, do zmierzenia odświeżenia oraz interpolacji. W tym programie niestety nie ma, nie pokazuje nam się tutaj więcej jak pięćset. Cóż, nie będę tego komentował, nie będę brał tego w ogóle pod uwagę.
Mm, tak jakby po prostu tego nie było, to co jest widzicie, ale przy mojej ocenie końcowej nie będzie to brane pod uwagę. Przejdźmy sobie do zjawiska interpolacji. Mamy osiem tysięcy dwieście D P I ustawione. Przy ośmiu tysiącach dwustu D P I, jak widzicie, zjawisko interpolacji, o tutaj chwilkę występuje, przez dwa piksele. E, mamy teraz cztery tysiące D P I. Przy czterech tysiącach jeden piksel. E, teraz będzie dwa tysiące D P I. dwa tysiące albo dwa tysiące dwieście to było e, ustawione. No i przy tej liczbie zjawisko interpolacji już nie występuje. E, teraz mamy tysiąc sto. Przy tysiącu sto w jednym punkcie. E, no i dwieście, dwieście D P I. Przy tej liczbie, jak widzicie, nawet udało mi się narysować prostą kreskę. I nie występuje nam tutaj zjawisko interpolacji, jakkolwiek bym to ruszył. No, tutaj chwilkę wystąpiło. No ale to przy takim kółkowaniu. Dobra, przejdziemy sobie teraz do krótkiego podsumowania testu naszej myszki.
No teraz kilka słów podsumowania. E, moim zdaniem myszka jest dobrym produktem. E, naprawdę fajna myszka w porównaniu, o w ogóle pokażę wam tutaj porównanie e, z moją aktualną myszką, z której korzystam, SteelSeries Kinzu. E, typowa budżetowa myszka od SteelSeries. E, trochę więcej D P I jak w normalnej budżetówce. E, różnica <laughs> dwustu złotych pomiędzy myszkami. E, ta kosztuje, przynajmniej jak kosztowała, w okolicach chyba sto trzydzieści złotych za nią dałem, ale to już naprawdę ładnych kilka lat temu. E, ta trzyma się w okolicach dwieście pięćdziesiąt trzysta złotych, e, coś takiego. E, no jest pewna różnica, no ale to widać jednak, tak. E, ta jest wyższa, lepiej trzyma się w dłoni, mm, to z pewnością. Mm, to jest dużo mniejsza. E, jedyne co podoba mi się w Kinzu to właśnie podświetlenie. E, to na czerwono.
To, jakie tutaj jest. No, Kinzu nadaje się dla, nie jest profilowaną myszką, nadaje się dla gra, graczy prawo- i leworęcznych. I to w sumie tyle. Z tego, co moim zdaniem przewyższa, co jest lepsze w Kinzu, tak, od Logitecha. No ale co tu porównywać, no jednak całkowicie inna półka cenowa, inny target klientów, no cóż. Mm, dobra, ale nie o tej myszce ten film. Co do Logitecha, osobiście przyznaję jej siedem i pół na dziesięć punktów. Czemu nie jest to więcej? To podałem chwilkę wcześniej, w, na początku zaraz filmu w minusach. Błyszczące plastiki, brak podświetlenia, sztywny kabel, to to, co mi przeszkadzało. Mm, dlatego ta ocena jest taka, a nie inna. Myślę, że to jest dobra, zasłużona ocena, siedem i pół punktu. E, dziesiątka, żeby, żeby ta myszka miała dostać dziesięć punktów, musiałaby kosztować stówę. Powiem tak, wtedy dałbym dziesięć punktów. E, to jest niemożliwe, nie dałoby jej się wyprodukować za sto złotych. E, ale tą dziesiątkę pozostawiam sobie dla takich produktów, które naprawdę mnie zaskoczą. E, będą miały bardzo, bardzo dobry stosunek jakości do ceny, albo ta cena będzie naprawdę przerażająco niska. siedem i pół punkta to tyle. Dzięki bardzo za obejrzenie filmu. Zapraszam Was do lajkowania fanpage'a na Facebooku, łapkowania filmu, dawajcie łapki w górę, w dół, piszcie, co Wam się podobało, co nie, co mogłem poprawić w filmach. Z pewnością jakość filmów, kamera, tak, no ale to jeszcze nie teraz. Może w przyszłości dokupię jakąś kamerkę lepszą. To tyle. Zapraszam Was na kolejne filmy. Na razie, hej.
Czekaj, czekaj. Wiadomo, ja nie mogę do niczego cię zmusić, ale drogi widzu, nie chciałbyś być powiadamiany o kolejnych filmach? Naprawdę? Zasubskrybuj, opłaci ci się.